A gdzie on pije?
Na terenie pałacu.
Ona ma zażenowanie, więc chyba to nie ma sensu.
Ale nie jestem jakąś super modelką.
Twoja obecność jest dla mnie największym prezentem, jaki mogę sobie w tym momencie wyobrazić.
Poznaliśmy się mając lat... Ja chyba 14.
Nie możemy tam jechać, bo tam zobaczą ludzie.
Albo ty, albo Jacek.
Jest cool.
Czekaj, robię.
Tak, możemy troszkę. Da się.
Życie ze mną czasami nie jest takie łatwe, jak mogłoby się wydawać. Pracuję w finansach.
11, ale my możemy to zmienić.
Co do zasady tak.
Wypiłeś to.
No jak? O. Nie miałeś nigdy czegoś w piwie?
Nie.
Mam kilka słów od siebie do ciebie, kochanie.
O, i teraz się poprawię, tak. Super, super.
Jaki?
No, Junaka super.
Walczymy ze sobą, ogniem i wszystkim, czym możliwe.
Ale nie dokończyłem zdania.
Nie jesteś najłatwiejszą osobą.
Nie, ja dostałam alergii.
Równo ze mną? Czy to jest za trudne?
Straszne,
No.
I była pierwsza małżeńska zjeba. Dokładnie.
Tak jak też powiedziałeś.
Ty siedzisz w krześle, ale na wejście robimy takie coś.
Czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Dobra, chyba słychać, nie? W miarę słychać, dobra? Kurde, wysoko? Zabiję ci to.
Jeszcze, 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 jeszcze!
Być z kimś 10 lat i po takim czasie... A wiem, że jeszcze kilka sukienek masz w zanadrzu.
Pewnie często to słyszysz, co?
Tak, tak.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela.
Biorę Ciebie, Vanessa, za żonę.
Bawcie się dzisiaj dobrze.